Kolejny projekt zrealizowany pod zamówienie i potrzeby klienta. Baza tego roweru to jest rama gravelowa Ridley Kanzo w wersji aluminiowej z karbonowym widelcem. Rower został wyposażony w osprzęt GRX 800 11-rzędowy, najlepsza grupa 11-rzędowa. Tyle wystarczy. Koła DT przeze mnie budowane, opony Vittoria T70 w szerokości 45 i tutaj wyróżnia się kierownicą lemondką. To jest pod bardzo długie wyścigi, 1200, Wisła dookoła Polski 3200 i oczywiście prosta kierownica z dźwigniami hamulcowymi, które są potrzebne, ponieważ baranek i klamkomanetki, które są do niego przystosowane, nie będą mogły być obsługiwane przez kolarza.